Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jak ostatnio pamiętacie, <clears throat> robiliśmy sobie dwa poziomy. Był to poziom solo w śniegu oraz szturm na bazę Echo. I w tym odcinku bierzemy się za poziom Nic mi nie mów o szansach oraz zrobimy sobie jeszcze piąty poziom pod tytułem Objawienie, ponieważ chyba tylko to mi się zmieści w tytule, bo to jest chyba najdłuższy tytuł z tych wszystkich. Tak więc zaczynajmy.
Jeśli mógłbym coś powiedzieć.
Ogólnie tutaj
No dobra, Jimmy. Gotowy?
musimy zniszczyć 5 odrzutowców TI.
Trzymajcie się, będzie trzęsło. No, wyciągnę nas z tego. Bez problemu.
Za pomocą tych torped. Okej, żyję, żyję, żyję. Mam się dobrze. Ty, właśnie. Ale skąd ja mam ogarnąć sobie torpedy? Czy ja mogę sobie zmienić statek? Wybór statku niedostępny. No cóż. Nie mogę zostać zniszczony tutaj też.
Wciąż mamy myśliwce TIE na ogonie.
To jest drugie wyzwanie.
No, ale mniej niż przedtem, także robimy postępy.
Pierwsze to było, żeby zestrzelić 5 odrzutowców TI za pomocą tych torped różowych. Tylko czekajcie, bo tu chyba był... Tu chyba gdzieś był wyścig, jak mi się wydaje. Co, nie ma go tutaj? Czy mi się wydaje? Mi się nawet powinna być powtórka.
Ty no powaga. Tu powinien być jeszcze wyścig do zrobienia. Czekajcie, może po zniszczeniu tych.
Nie chcę tu tkwić cały dzień!
A i trzecie wyzwanie to jest, żeby nie wpaść w żadną asteroidę
Musimy uciec tym gwiezdnym niszczycielom!
O nie! Chcemy, żeby nas zgubili, więc...
podczas tej ucieczki właśnie asteroidów, nie?
Musimy zestrzelić ich anteny radarowe.
I ich wieżyczki mają potężny zasięg, słowo daję.
Zwykłe działa laserowe nawet ich nie drasną. Musisz w nie posłać torpedę protonową.
O, dobra. Ten ma torpedę. O! Tu mamy wyścig. O to mi chodziło. Nie w tą stronę. Coś czuję, że już sfailowałem. Ty, ale what? Tylko ja nie ogarniam? Kto wymyślił tą trasę? Wow, brąz, super! Można było po prostu anulować wyścig i dać sobie spokój. No weź. What? No i dupsko, no. Wymyślił takie zawijasy i to jeszcze Sokołem Millennium. No proszę was. W cyrku jestem? Czy na wyścigu?
No teraz już w ogóle, nie, Boże, już mam dosyć.
O! Moje czujniki wskazują, iż odnieśliśmy poważne uszkodzenia. No co ty nie powiesz?
Dobra, okej. Mamy to jedno wyzwanie. Dobra, udało się teraz. Uff. Ale ogólnie wydaje mi się, że te wyzwania... O, ukończ starcie z niszczycielem gwiezdnym, unikając zniszczenia. To już zrobiłem. No i tutaj jeszcze to uciekanie od tych asteroid, nie? Dobra.
Hej, pilociku, skoncentruj się może!
Ci dam pilociku.
Dajcie mi oboje spokój.
No. Ale coś mi się wydaje, że
Asteroidy!
Czuły 2, 7, 1.
ja walnę we którąś tą asteroidę.
Nie Włochaczu, 2, 7.
<laughs>
Nie celujesz chyba naprawdę w pas asteroid.
Szaleństwo lecieć za nami, no nie?
Proszę pana, szansa na przelot przez pas asteroid wynosi...
Ej, nie mogę na tego pominąć w ogóle.
Nic mi nie mów o szansach.
Nie wierzę, że to robimy.
Też nie takie miałem plany na dzisiaj, księżniczko.
O cholera, o cholera, dobra. Super! Fajnie, jadę sobie tak. Po prostu przed siebie. Nagle zostaję w ryj asteroidą, bo ona nagle się pojawia z dupy. Ej, ale fajnie, że nie mogłem się ruszyć w ogóle, nie? Ej, co jest, no? No, super. Kocham tą grę. Kocham tą grę, no. Chciałem zawrócić, to nagle mnie przywróciło na tamte... O, zaliczyło mi wyzwanie! Tylko szkoda, że jednego minikita nie mogę zabrać teraz, bo gra oczywiście musi mieć w dupie to, co ja chcę robić, tylko oni muszą mnie naprowadzać na to, co oni chcą robić.
A tu co mamy?
Przepraszam bardzo, ale dokąd lecimy?
Mogę już skończyć ten cyrk?
Lecę bliżej do jednej z tych wielkich.
Bliżej?
Bliżej?
Kiedyś się załaduje.
Mam nowe informacje, jeśli nadal cię to interesuje.
Dobra, nic mi nie mów o szansach. Ukończono poziom. Oczywiście nie można było wszystkiego za jednym razem zdobyć. Tak, dalej mnie to boli. <clears throat> Wymijanie asteroid, manewry wymieniające i protonowa potęga. Wszystkie wyzwania zaliczone.
Nie skomentuję tego. Zaraz do was wracam.
Jasne, że nie chciałem.
Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Dobra, tutaj chyba muszę po prostu wlecieć w to. Dobra. Okej. Wyjdźmy z tego cyrku. <clears throat> I lecimy teraz z poziomem piątym, w tym piątym epizodzie pod tytułem Objawienie.
Zaprogramowano mnie, abym informował o nowych wskazówkach, więc teraz wiesz.
Dobra, te wyzwania już widzieliśmy. Imperialny bombowiec TI Micro. Odblokowano mini zestaw. Dobra. Dobra. Lecimy z kolejnym poziomem.
Zniszczy mnie tylko twoja nienawiść. Oddaj się ciemnej stronie.
Tak trochę dziwnie bez muzyki, ale no niestety. Tak to jest, jak się robi grę na licencję. O, to jest pierwsze wyzwanie, jakie musimy zrobić. Czyli rzucić czymkolwiek w Dartha Vadera. Ty, ale mógłbyś może, nie wiem, wycelować w coś, co bym chciał? Pojebie mnie. UW.
Czekajcie, czy ja może zrobiłem to? Bo wiem, że jakieś jedno... Ukończ poziom w mniej niż 10 minut. Aha. Użyj mocy, aby rzucić trzema różnymi obiektami w Dartha Vadera. Znajdź wszystkie ukryte na poziomie ugnauty. O, dobra. Udało się zrobić to wyzwanie, żeby rzucić trzema obiektami w Vadera. What, what, what? Przez chwilę myślałem, że się pod ziemię zapadłem czy coś. Czyli tutaj w sumie trzeba przejść dwa razy poziom. Najlepiej właśnie za pierwszym razem w trybie fabularnym zrobić takiego speedruna.
To zbyt łatwe. Być może jesteś słabszy, niż sądził imperator.
Ale wydaje mi się, że raczej...
Artu! Musisz to wyłączyć!
Wydaje mi się, że za tym podejściem też mi się uda zrobić to na... Boże, mniej niż 10 minut.
Szybko, Artu!
Co ja żem zrobił?
Imponujące. Bardzo imponujące.
Ogólnie jeśli chodzi o ugnauty, to chyba chodzi o karbonit po prostu. Zresztą zobaczymy.
Musimy za nim ruszyć. Nie chcę zawieść Yody. Dobra, Artu. Znajdźmy go.
Wyglądało to jak karbonit trochę.
Stary Ben też takie miał.
Dobra, 1 na 5.
Okej, ale... A. Czemu wybór postaci niedostępny? Czy ja wziąłem tryb fabularny? Ej, nie. Jak ja to mogłem zrobić? Naprawdę nie wiem, jak ja to mogłem zrobić.
O, spokojnie.
No ale dobra, pozbierajmy na razie może te minikity, które rzeczywiście mogę zebrać, nie? Ty, właśnie. Mhm. Nic więcej. Okej.
Dzięki, Artu. Ale cicho.
Tak, jeszcze wolniej mi idź.
Obi-Wan wiele cię nauczył. Opanowałeś swój strach. Ale teraz uwolnij swój gniew.
Co jeszcze sobie weźmiesz? Ej, teraz mogę. Teraz mogę wybrać postacie inne. I teraz znowu nie mogę.
Nie uciekniesz stąd.
Au.
Nie każ mi cię zniszczyć.
Muszę pamiętać, co mówił Yoda. Wyprzedź gniew i strach.
O!
Chodź, Artu! Ruszajmy za nim!
O, ale fajnie, że ja też tam nie mogę pójść. Fajnie, fajnie, no. Tak muszę powtarzać. Przecież gorzej być nie mogło, no Boże.
Za republikę! Za demokrację!
Na początku myślałem, że tutaj w ogóle <laughs> włączyłem tryb fabularny, a tu się okazuje, że tu nie można po prostu zmienić postaci.
Troszkę mnie nominuję siebie do zajęcia się tą sprawą.
Nienawidzę czegoś takiego.
To zaprawdę jest nagroda.
I nie robię poziomów LEGO za pierwszym razem. Naprawdę. Nienawidzę tego. No nie mogę wrócić! Nie, idę dalej, po prostu biorę ten ostatni minikit i stąd idę.
Nie zawiodę. Nie boję się. Nawet moc mi tutaj nic nie pomoże. Coś mi mówi, że dam sobie radę.
Tak, jakie ja jeszcze wyzwanie miałem do zrobienia? Coś mi się wydaje, że tych ugnautów chyba też nie zdobędę. Wszystkich.
Gdzieś tutaj jest. Wyczuwam go. Pokaż się, Vader! Straszny Lord Sith chowa się przed byle chłopakiem, co?
Nie mogę go dosiąść, jak podchodzę, nie? Bliżej.
Po komu tyle pelery? Lepiej szukać dalej. 410, 411, 402... O, przepraszam bardzo. No, tutaj go nie było. Okej.
O!
Vader musi gdzieś tu być.
Okej. Czy jednak zrobiłem to wyzwanie z ugnautami? Okej, czyli tak naprawdę mam tylko tego minikita do zrobienia. Tak więc opuśćmy sobie poziom, żeby zrobić ten jeden minikit, do którego nie można było oczywiście wrócić, nie? No przecież krzywda by nam się stała, jakbyśmy tam wrócili.
Dobrze, teraz będę miły. Nawet mam dla ciebie wskazówki.
Objawienie, ukończono poziom. Prawdziwy Jedi oczywiście. Wyzwania poziomu. Bardzo imponujące, mocne miotanie i zabawa w chowanego. Wszystkie wyzwania zostały zrobione. No i tutaj oczywiście jeden mini został niezebrany.
Tak więc zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Tutaj była konsola od C-3PO, ale z tego, co mi się kojarzy, to ja w tym momencie nie mogłem zmienić postaci.
Wiesz w ogóle, w którą stronę powinniśmy iść? Zawsze się gubisz.
Chyba że dopiero jak tam podszedłem bliżej Vadera, to się tak zrobiło.
Bez wątpienia mogę ci
Dobra.
Wspaniale!
Mamy ostatniego minikita. Tak więc słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.
Nudzisz się? Chodź się czegoś nauczyć.